Jezus Maria. Leci. Kurwa, po prostu, kurwa, hydraulik. Jezus. Ja naprawdę tego panu nie chcę robić. Pan żartuje sobie teraz? Pan ucieka ode mnie? Żartujesz? Człowieku! Ty co, zwariowałeś? Przecież to jest nienormalne, co ty robisz. No weź przestań, kurwa. Nie uciekaj, no. Leje mi się na dom cały. Zwariowałeś? Zwariowałeś? Co ty robisz? Twój samochód. Przecież nienormalny jesteś. No chodź porozmawiaj, no leje mi się na dom. Mam na policję zadzwonić, mam twój samochód. Dzwonię na policję. Człowieku, chodź tutaj. Leje mi się w domu, wracaj. Wizycie hydraulika. Proszę, wszystko, cały sufit. Ściany. Jezus Maria. Drugi pokój. Sufit. Ściany. Cały dom kapie.